Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu kio dwadzieścia cztery kropka org. Proszę Państwa, w ramach y, analizy nowego prawa zamówień publicznych chcielibyśmy zwrócić tym razem uwagę Państwa na bardzo ciekawe rozwiązanie dotyczące y, umów między zamawiającym a wykonawcą. Chodzi bowiem o y, zakazane postanowienia umowne, czyli tak zwane klauzule abuzywne, czyli niedozwolone postanowienia umowne, które nie można, których nie można zawrzeć w umowie. E, dlaczego to takie ważne? No myślę, że dlatego, żeby wykonawca i zamawiający wiedzieli, w jakich ramach i w jakich e, obszarach powinni dobrze uregulować swoje e, wzajemne zobowiązania. E, jak to wygląda? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, jeśli chodzi o prawo zamówień publicznych, to ustawa prawo zamówień publicznych określa minimalny zakres umowy, wśród którego to minimalnego zakresu określa bardzo ważne elementy, które muszą być określone. Do nich wskazałbym i chciałbym Państwa zainteresować następującymi. Mianowicie w umowie musi być termin realizacji zamówienia. To bardzo ważne, żeby obie strony wiedziały, w jakim terminie ma być ono wykonane. Muszą być warunki zapłaty dla wykonawcy oraz łączna i maksymalna wysokość kar umownych, tak żeby wykonawca wiedział, w jakich ramach działa. Natomiast warto podkreślić, że ustawa prawo zamówień publicznych precyzuje również, jakie elementy są niezbędne na przykład w umowie o roboty budowlane. Ale nas interesują klauzule abuzywne. I ustawodawca jednoznacznie wskazał, jakie postanowienia nie wiążą stron i muszą zostać usunięte z takiej umowy. Mianowicie ten katalog jest zamknięty i wymienia następujące. Między innymi zapis dotyczący odpowiedzialności wykonawcy za opóźnienie, jeżeli on nie ponosi tej odpowiedzialności, a opóźnienie jest z okoliczności, na które nie miał wpływu. Dalej również nie można zapisać kar umownych za zachowanie wykonawcy niezwiązane bezpośrednio z wykonaniem zamówienia. Też odpowiedzialność wykonawcy nie może dotyczyć okoliczności, w których tylko zamawiający byłby odpowiedzialny za dane, dane, daną sytuację, dane, dane rozwiązanie. I ostatnia rzecz to ograniczenie zamówienia do bez wskazania minimalnej wartości takiego zamówienia. I to też, jeżeli tego minimalnego zakresu zamówienia nie będzie, no to zamawiający nie będzie wiedział i wykonawca, w jakich ramach mogą się poruszać. Dlaczego takie ważne? No to są nowe rozwiązania. Tego nie było w poprzedniej ustawie Prawo zamówień publicznych. My jako Szołajski Legal Group wspieramy wykonawców i zamawiających w procesie zawierania umów i w procesie pozyskiwania zamówień. I tutaj wskazujemy, że warto, aby taki wykonawca Wnikliwie przejrzał umowę, zorientował się, czy rzeczywiście nie znajdują się tam na przykład postanowienia abuzywne, a w związku z tym na etapie jeszcze przed złożeniem oferty dopytał się i złożył pytania do zamawiającego w zakresie postanowień umownych. No bo po podpisaniu umowy będzie ciężko z tym dyskutować. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu kio dwadzieścia cztery kropka org. Dziękuję i do usłyszenia.